Dzień dobry drodzy widzowie, chciałbym powiedzieć, że jest to kolejny odcinek, już ósmy i prosiłbym o łapkę i subskrypcję w górę, więc bez zbędnego przedłużania lecimy dalej. Noctisa mamy złowić, no. Wiecie widzowie szczerze, że nie będzie to dla nas proste, bądź przynajmniej najprostsze zadanie. Kupmy bardzo dużo bomb, rakietę i no polećmy. Zobaczmy w sumie, jak mi pójdzie. Jak nam pójdzie. No na razie jest ok. Automatycznie wypłynę, zanim jeszcze mi coś więcej bomb pożre, bo no. Jak trzeba było zapomnieć o lampie. Niestety rakieta i uzupełnimy zapas bomb. Już tutaj jednej ryby nie ma. To bym kiedyś chciał na pewno wyłowić. Dobrze, teraz musimy uważać. Tą rybę pamiętamy. Tutaj jakiś kapelusz widzę, ale no chyba nas to nie będzie póki co najmocniej interesować. Okej. Hmm. Może spróbujmy. Jeszcze tutaj mam jeden pomysł, widzowie. Żeby spróbować wyłowić te, te, tego cave sharka całego. Bombę i rakietę. Spróbuję to wymanewrować tak, żeby zostało jak tam jak najwięcej bomb. Tam widziałam rekina, ale no powiedzmy, że mamy coś, no cóż, chodzi mi tutaj, no cóż, już więcej pomysłów sam sobie powiem, że nie mam, żeby jakkolwiek wyłowić tego wielki, tą, tą wielką bestię tam z dołu. No, niestety tutaj czapeczek chyba na razie nie potrzebujemy.
Okej, co to za ryby? Może spróbujmy taką jedną wyłowić? Jakoś, no... Hmm. Nie wiem, co te ryby mają przedstawiać, ale no... Powiem sobie na pewno szczerze tyle, że nie wiem. Mamy już tą rybę za wtedy no trzysta coś tysięcy, co na pewno nas no, zadowoli. Pójdźmy może troszkę na bok, tu. Trochę te ryby tam przypominają niedźwiedzia. Na pewno śmiesznie. Musimy bardzo patrzeć na kolor naszej żyłki. Chociaż teraz to nie mamy z tym problemu. Zauważyłem, że hmm, jeśli widzę, że wyłowimy tą wielką, to idą za nami ten pomniejszy, więc na pewno ciekawie. To przy okazji automatycznie wykonamy zadanie z nią związane, więc to pewno bardzo fajnie. I zbliżamy się do nowego radaru, widzowie, no. E, niestety nam się coś ryby popsuły, ale no jakoś przejdzie. Nie wiem, czy hmm, to nie będzie <laughs> jednak poważniejsza usterka. To już podpłynie w sumie do tego grampera. Tamte ryby widzę, że jak tam sprzedałem, to gdzieś poleciały w kosmos. No i cóż, bywa. Teraz tak samo spróbujmy to powtórzyć. Lampkę, kupić rakietę. Tutaj yy, z large ona była? Tą widzieliśmy, o nie jest jakaś duża, tą też. Widzieliśmy tutaj wiele. Lecz chyba żadna z tych ryb nie będzie droższa niż tamta, nie licząc tych kolosów, potworów, demonów. Więc lecimy.
Polećmy w dal. I jedziemy. Pamiętam, że one były gdzieś tu. To spokojnie. Pewnie jeszcze zdetonujemy jedną bombę. No, tutaj w bok na pewno lecieliśmy. I już kolejna do nas idzie. O, ta się na pewno bardziej szarpie niż te pozostałe tam. Co, co nie jest korzystne już dla nas. Delikatnie ją będziemy tu wyciągnąć. Teraz tędy pójdziemy. Tak by się nam tutaj nie wydostała na pewno. No, no to podobnie jak z tymi hmm, podobnymi do krewetek, ale no prawdziwe krewetki były. Że jeśli płyną nad jakąś wysokość, no to stają się ewidentnie słabsze, co tutaj możemy też zobaczyć. Ta chyba nie miała tych pomniejszych rybek. Niestety bądź nie, nie wiem. Tutaj na łódkę odłożę. Yy, hmm. Spróbujmy wyłowić te, tego musztardfisha tutaj z brzegu. I teraz wyłowić kolejną, bo no, no, koszt takich bomb tutaj widzę, że to na pewno nie będzie jakoś znacznie większy, gdyż to już zarabiamy naprawdę sensownej ilości i nie musimy aż tak bardzo martwić się o pieniądze. Pieniądze, a w miarę okej, jeśli, jeśli nie będziemy na pewno ich wydawać też na haki, bo nie wróżę sam sobie najlepiej, jeśli miałbym tak szyb-, dużo wydawać na haki. Ale jeszcze dwie nam zostały, więc spokojnie. Najwyżej zdetonujemy tutaj przed wejściem. Jeden, dwa i halo. Tutaj musimy ich poszukać, bo tam na pewno jedna była. O, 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 o. Już mamy. Tutaj trzeba ją tylko wyciągnąć. Zostało nam. Nie powinno to być dla nas większe tutaj wyzwanie wyciągnięcia tej ryby. Ta już ma, ma te pomniejsze, więc mam nadzieję, że po prostu sprzedam normalnie z wędki. Nie będę już zarzucał na łódkę, a zadziała i nie wyteleportuje mi tych pomniejszych ryb gdzieś w kosmos.
Tutaj po prostu trzeba puścić, jak ona się obraca, więc to też nie jest okropne jakieś bardzo. Już w sumie pójdziemy w stronę portu, portu naszego i sprzedamy wszystkie. Łącznie z tą. No i te jak zwykle się teleportują. I widzowie, może, może, jeśli natrafiłaby się jedna, jeszcze jedna, choć no w to już wam powiem, że szczerze wątpię, to kto wie, kto wie, może, no cóż, no cóż. O, nowa ryba za sześćdziesiąt tysięcy, trochę, ona się też trochę szarpie, ale nie jakoś wybitnie, więc po prostu uważamy na te krewetkowe i inne większe, żeby nam jej nie zjadły i lub nic. Już powinno być w miarę ok. Tutaj za tym naszym cowfishem z pierwszych odcinków i spokojnie, no. Spróbuję wyłowić w sumie jeszcze hmm, no kilka takich ryb, to tutaj na pewno po pierwsze nowy wpis, to coś nas bardzo zawsze cieszy. O, kiedyś widzę, że trochę złapałam. No to może uda nam się, widzowie, w tym odcinku, jak już mówiłem, wbić łódkę, tą lepszą. Pięć. No to lecimy w dal już. Nawet mogę sobie trochę przyspieszyć. Proszę. Rekin znowu odstraszony. Na szczęście, no, na szczęście. Tamte ryby szybko wracają. Tutaj was przepędzę. Tutaj te ryby sobie przepędzę już. Na spokojnie. Kolejną taką sobie wezmę. Jeszcze widzę, że tam jedna została. Więc spokojnie jest. Tutaj brzeg mapy to no nie dosięgnie nas. Cowfisze są jednak zbyt wolne. Zobaczmy, co tu jest za upgrade. Um, nie widzę. Sprzedajmy tą i już brakuje nam stu tysięcy do najlepszej łódki w grze. Kupmy znowu bomby, rakietę i no, niestety zmarnowałem rakietę bomby, ale to nie jest dla nas większy wydatek, bo jeszcze lampę trzeba było dokupić, bo No trochę nam by zabrakło, no nie ukrywając. Trochę, trochę by nam, hmm, no cóż, zabrakło. Jest nawet tej jednej małej. Zobaczmy tutaj. Hop. I czy będą większe? Miejmy nadzieję, że nie będzie, gdyż no obskubać nam coś takiego na pewno nie będzie przyjemnie. Tam się chyba zrespiła, a nie jestem pewien. Chociaż bardzo dobrze, nawet jeśli się nie zrespiła, bo to... No. I jeszcze czterdzieści tysięcy widzowie, no już to... Hmm. Spróbujmy popłynąć i zobaczmy w katalogu może na large od razu. Zobaczmy, co tu byłoby tak za czterdzieści tysięcy. czternaście, trzysta... Hmm. Czy te śpiące ryby da się wybudzić, widzowie, bombą? Tego będziemy musieli się już przekonać, no cóż, sami. Jeszcze zobaczę, czy one są large. Miejmy nadzieję, że są, bo... Tak, są large, więc to spokojnie będzie. Przynętę mamy, wszystko mamy. A na tej łódce mieści nam się sześć ryb. Zobaczmy, jak będzie się mieścił już na tej najlepszej. Już tutaj mniej więcej myślę, że można by wystartować gdzieś i spłynąć nam w dół. No tutaj odstraszone jakieś mniejsze statku ryb. Spróbujmy wyłowić tą. Na pewno jest bardzo śmieszną rybką. Tak jak myślę, nie zawsze szperajmy w tych głębinach, bo to nie wiadomo, jak to wyjdzie. Więc tutaj polećmy trochę w górę. Naprawdę nieźle się szarpie ta ryba, co nie jest już dobrym znakiem dla nas. No, tak trochę w górę, w dół, leci w górę, w dół, ale no. Chyba bywały gorsze nawet ryby niż ta, no. Nie ma tutaj co się na pewno nad sobą użalać. To już by było totalnie bezcelowe.
Czy uda nam się w ogóle ją... Aj, pękła. No cóż, przynajmniej próbowaliśmy, no to musimy sobie przyznać, bo zaraz zobaczymy nawet, ile taka ryba jest warta. Ale tutaj musimy... O, jakaś mała, jakaś mała. Niech weźmie. Tutaj wypłyniemy na górę. Nawet taka mała to się, taką, jak na taką małą rybę, to się nieźle szarpie. Trzeba przyznać, no lekko nagryziona. Topi. Czy to był nowy wpis? Zaraz zobaczymy. Nie. A na pewno tamto była large i zobaczmy, ile była warta. No tak, dwieście czterdzieści tysięcy trochę była na... Cóż, niestety się urwała. Możemy trochę dociągnąć tutaj naszym szybkim przyspieszeniem. Wykupimy sobie dużo bomb, latarkę, rakietę. Jeszcze w sumie to polećmy tam na sam koniec mniej więcej. No tutaj gdzieś, żeby nam ładnie spadło. I zobaczmy, czy uda nam się wyłowić śpiącą rybę. Na pewno będzie to ciekawe. No teraz to coś innego, bo chyba bomb już nie mamy, żeby ją budzić. Jeśli dobrze myślę. No spróbujmy po raz drugi, lecz teraz może hmm, i nieco innym sposobem. Nie przebiegając przynajmniej przez rafę koralową, gdzie jest tam trochę ryb, nie ukrywajmy. Na szczęście nic zbyt wiele się nie stało. To polećmy w dół. Pięć bomb na wszelki wypadek zostawmy. Czy wyłowić berecik? No wyłówmy, wyłówmy. A co nam będzie tutaj w sumie to szkodzić? Tak szybko w górę polecimy. Yy, coś czuję, że berecik będzie nam tutaj lepiej służył. Miejmy nadzieję. Więc płyńmy, płyńmy sobie spokojnie w dół. Zobaczmy, co tutaj będzie się działo. No i już, widzowie moi, moi drodzy, będziemy kończyć powoli ten odcinek.
Więc no. Wbijemy nową łódkę i już skończymy. Miejmy nadzieję w sumie, że żadnych bombfiszy tu nie ma, bo... No, chciałam powiedzieć, żeby nie było. Bo to skaranie boskie z nimi jest. Drugi to już niech nam... No chyba do końca muszą wysadzić, bo to... Tak jest. Tak sobie to działa. O, tutaj powinny być śpiące ryby. I w ogóle sprawdźmy, czy da się je jakoś obudzić blisko. Tak, da się. Ale ona nie łapie. Zobaczmy, dlaczego. Ona jakby wychodzi tutaj na górę, lecz nie do końca. O, widziałam tamte ryby. Chociaż no, nawet niech nie będą to tamte. Tylko coś prostszego jak... O, to... Halo. Jest. Niech pójdzie hak, parę bomb. I niech poleci nam tutaj w dół jedna już. Tutaj tego rekina tygrysiego w sumie możemy, można by na upartego spróbować. Gdzieś go tam widziałem. Tylko czy ja go przypadkiem nie odstraszyłem? Nie, nie, tutaj. Tutaj z boku pływa gdzieś. Tu, tu, halo. Czy przypłynie do mnie kolega? Wymęczmy go. Byleby nam się nie zerwał, to to też by była kicha. Bo na nową łódkę to zbierać musimy. Już na pewno chyba będzie go się łowić trochę lepiej na tym naszym Master Roadzie niż na tych wcześniejszych. No. Już tutaj widać, że się trochę już męczy nasz rekinek. Chociaż też się kilka już trochę miota też. No trochę się już jakiś czas tam miota. Ale no. No, już prawie do końca wymęczony został. E, więc tak źle to z tym nie jest. Może taką już szybkie serię mu zrobimy? Jak przestanie się kręcić, to tak.
Aj. No zerwany, lecz powiedzmy, jeszcze go nie straciliśmy do końca. Nie wiem, dlaczego ta ryba jest w stanie aż tak bardzo się szarpać. Hmm. No to taka też może nam tutaj być. Posłuży też ba- bardzo dobrze, wręcz wyśmienicie. Jako... Czy naprawdę przerobiliśmy tą rybę na przynętę? Tutaj no, przydałoby się tylko zacząć załamywać ręce. Ale... No tak, pływanie w tył i... Patrzę, czy ten rekin podpłynie. Tutaj trochę tak na boki będę manewrował, bo tam go widzę. Widzę cię, widzę cię, kolego. Tylko nie wiem, czy ty mnie widzisz. Chyba nasz kolega nasz, nas nie widzi. Tutaj zostanie na pewno przez nas wymęczony. Musi zostać, bo to inaczej będzie okropieństwo go wyłowić. Co prawda dalej jest, ale już się nie kłócąc z tym. A, znowu zerwane, ale to powiedzmy sobie szczerze i wprost, no może, może to. To też wystarczy poczekać na ryby miecz. Chociaż szczerze mi się nie wydaje. By tutaj nam chciała chętnie przypłynąć. Więc gramper i no cóż, po raz kolejny lecimy na... Oj, odstraszony. Na pewno jest bardzo nie, niedobra w tym momencie sytuacja dla nas, bo no straciliśmy coś takiego.
Dobra, spróbujmy wyłowić w sumie coś takiego i zobaczmy, czy ten rekin co w sumie już powrócił, bo sto sześćdziesiąt też, tysięcy też jest ok, bo to pięćdziesięciu tam potrzebujemy. I hak, no tutaj już sześćdziesięciu to. Dobrze, trzeba tylko poszukać tutaj rekina. Halo, panie rekin, gdzie pan jest? Bez lampy pana ciężko łowić jest. Już tutaj się zaczyna nasza standardowa pogoń z tych pierwszych odcinków, gdzie łapaliśmy rekina. Ceny kosmiczne, nawet na łódkę starczyło. A tutaj, no proszę. Tutaj już to takie do uzupełnienia dla naszej najlepszej łódki, na którą naprawdę zbieramy tutaj. Ale już widać, no, powoli, bo powoli, ale się unosimy cały czas na górę. Już, już tu w górę będziemy lecieć. Rekin został w stu procentach wymęczony, czego o tym drugim no nie da się niestety powiedzieć. Sprzedajmy, zróbmy nowego questa, nowego, nowego. Wow! No i możemy kupić najlepszą łódkę, która jest, y, która jest, można mieć na szesnaście ryb. Jest naprawdę wielka, bo końca nie widzę. Zobaczmy też. W sumie nie. Więc widzowie, jeśli podobał wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Do zobaczenia i pa pa!